Hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Bowser Jr.'s Journey. Jak pewnie widzicie, że mam 20 level. Ciekawe skąd. Powiem tyle. Boss fight z Brock Madame to jest jedna wielka ekspiarka, gdzie można sobie siedzieć przez dłuższy czas i sobie dobić do jakiego się levelu chce. Nie jest to boss fight trudny, a expa się dostaje naprawdę dużo. Dobiłem do 20 levelu, bo sądzę, że taki jest całkiem dobry. Zwłaszcza, że tutaj mamy level 18 zalecany. A jeszcze będę dostawał więcej expa. No, to w każdym razie przejdźmy do tego, co się będzie działo na Plague Beach po tym, co niestety spotkało Juniora poprzednio. Jak ktoś nie widział, to bardzo polecam poprzedni odcinek. Historia się zrobiła tak mroczna, że praktycznie nic nie było widać. To było jedno z dziwniejszych porównań. Serio? W każdym razie przejdźmy do gry. Jak to tutaj wygląda? Wimps Unite. Ej, wiecie co? Tak chyba może być. Albo zrobię jedną zmianę. Taka zmiana powinna wystarczyć. Ej, hold up. Tu. No dobra, no to zobaczmy. Czy to się uda? Pewnie nie. Przypuszczam, że spróbujemy tych krabów. Ciekawi mnie, jak smakują. I czy młody pan będzie wolał ugotowane czy upieczone? No proszę. Ciekawe, czy wiedzą, że mamy zamiar je zjeść. No chyba mają. Pomocy! Dobra, błąd jeden popełniłem, bo mi się przypomniało, że powinienem zerknąć na tych. Na przeciwników. Czy mam jakieś słabości wobec nich? Ale chyba nie mam. Chyba. Chyba jest słowem kluczowym. Niestety. Dobra, zbiorowy death down, spoko. Ja tu się niczego nie obawiam. O ty kurde.
Nie no, no wspaniale mi idzie. Tego się szczerze nie spodziewałem. <laughs> Okej. Okej. Nie, bo tamtego nie można było wykończyć, nie? Nie, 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 nie będzie więcej expa, nie, już masz za dużo. Tak nie wolno. Dobra. Reli dla fanu. Dla czystego fanu. No i teraz proszę ich trzaskać. O, kupa trupy pierwsze, dobrze. Chociaż oczekiwałem, że supery pójdą pierwsze. Teraz ten czerwony. Supery. Halo. Jeszcze raz czerwony chciał. O kurde, odważny, aż tutaj przylazł. Ha. Znowu, dobrze. <laughs> I ten punkt. <laughs> O kurde. No to było dobre. Nie no, nie wiem jak wy, ja nie mam tutaj żadnych problemów. Tak czasami poekspić warto. I cyk, chip chipy wyskoczyły kurde znikąd. A zabawny jest opis chip chipów, który wam przeczytam, jak tylko to skończymy. Kurde, czy ja really kliknąłem? Congratulations, you're fucking... Nie, jeszcze lepiej, snack basket, no. Tak, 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 tak. Jakby się nie zniżył, to by to przeżył. Ale nie, po co? Po co? Mystery box. Auci. Nie no, dobra, ja sobie tutaj tak patrzę, ja się o nic nie martwię. Ja się o nic nie martwię. <laughs> Ale nie, no, tego to już nie mogli wykończyć, nie? Nie, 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 nie. Nie, dlaczego niby? No, poki będzie dodatkowy. Uff, te kraby były małe, ale wiedziały, jak walczyć zespołowo. Walczyć zespołowo?
Słucham? Kamek? Tak, młody panie? Musimy iść. Teraz. Rozumiem, ale jak dobrze pamiętasz, mówiłem ci już, że nie dasz rady pokonać tej trójki samemu. Już wiem. Dlatego musimy znaleźć resztę. Larry, Iggy, Lemmy, Ludwig, Roy, Wendy, nawet Morton. Znajdziemy ich wszystkich. W końcu zrozumiałeś. Wiedziałem, że to się kiedyś stanie. Wiem, że tak naprawdę troszczyłeś się o nas. Dobra, dobra, daj już spokój. Nie chcę ich mieć za przyjaciół ani nic. Chodzi o to, że coś mogło im się stać. Może są w tarapatach i czekają na mnie. Więc jako ich przyszły król muszę ich ratować. Więc sami zobaczą, jak silny jestem. Ta, to brzmi sensownie. Czego się cieszysz? No, nie, nic. Już nie będę się nawet śmiał. Chodźmy. Gotów odnaleźć wszystkich Koopalingów? A więc tak, zostali rozrzuceni po całym królestwie. Wendy i Larry byli w zamku. Nie wiemy, co z nimi dalej. To odkąd zaczniemy? Może tak od Igiego, którego kurde na mapie widać? Po prostu ich znajdziemy. Będziemy szukać wszędzie. Całe królestwo. Przeszukamy każdy kąt. Skoro tak. Ten plan jest taki... twój. O co ci chodzi? Masz lepszy? Oczywiście, że nie, dlatego <laughs> pójdę z tobą. Oh yeah! To na co czekasz? Ruchy! Jak przeskoczył nad nim. No cóż. Do końca życia będę wierny Lordowi Bowserowi i młodemu panu. Ech, gdzie ja popełniłem błąd? Kamek, ruchy! Już idę!
Kamyk, popełniłeś wiele błędów. No i już tutaj 420! 420 expa już tutaj. Można, można. I mamy Poki, ale Poki już był. I teraz nie wiem, czy w następnym poziomie będą chip chipy? Nie. Czy też nie. Dobra, popatrzcie na chip chipy. Głównie to drugie zdanie. Nie dołączą do ciebie, głównie dlatego, że nie mogą wyjść z wody. Okej, ten opis ma wiele rzeczy, które można kwestionować. Między innymi dlatego, że nie mogą wyjść z wody. To dlaczego w takim razie walczyliśmy przeciwko nim na lądzie? I to chyba tak naprawdę jedyne, co chciałem zakwestionować. Dalej. 19 i 20. Czyli wiadomo, że najpierw wchodzimy w dół. I co my tu mamy? Spiny, Tuffy i Ice Bro. Czy ja mam jakiegoś Fly Guy'a? Chyba jakiegoś mam. A, ma 16 level, dobra, to ja panu podziękuję, bo jako jedyny poleci. Wiecie co? Wiecie co? To wygląda dobrze. Bym powiedział nawet, że to wygląda aż za dobrze. Dobra, really. Jak to już mówiłem dla fanu, ile jest walk? 3. Let's get this shit going. Cyk i cyk. Jeszcze raz, dobrze. Dobrze. Kurde, za późno. Jeszcze które gierkę ścina znowu, nie podoba mi się to. Halo, halo, dlaczego ścina? Miało to być stałe 45, a nie poniżej 10, halo. Czy ja się z innym Wi-Fi połączyłem? Dobra, już powinno śmigać. Powinno, ale jak będzie, to nie wiem. Dobra, poszedł. I kolejny. Me like. Give me another ones.
A to co? Który pierwszy chce gutem w mordę? Really, tak? Ja też mogę. Enjoy fighting. Nie no, ale... To ja chciałem atakować tyle. Nie wy. Małe gnojki. No! I hate stop and drop. Dopiero co mówiłem, że nie ma się co przejmować, a... Ojej. Ojej, nie jest... No błagam cię. Wy chyba sobie jaja robicie, że ja to przegram. Nie ma mowy. Nie dam się. Połowa mojego składu prawie ma level 21, a wy myślicie, że ja przegram? Nie. Powiedziałem coś, halo. Junior, weź... No chyba sobie jaja robicie. Junior! Kurde, Junior! Nie rób mi tego. Junior! No błagam cię! Czy to jest jakiś żart? Jestem overleveled! 2, 4, 5... Ponad połowa mojego składu ma... Najwyraźniej to nie starczyło. Ten super... Dam mu ostatnią super EXP bean, bo kurde... Kamek, a ty ile potrzebujesz? Junior, czy ja mam jakiś M-Drumstick? Mam jeden. Teraz pytanie, czy... Zdałem sobie sprawę, że przecież fasolki nie działają na Juniora. A chciałem go nabofować. Dobra, jak to mi teraz nie wyjdzie, to się kurde załamie.
No dobrze, ostatnia walka, jak tutaj mi się to kurde nie uda. Dobra, zaczniemy od sneak attack, tylko niech to... No dziękuję. Kiepskie to było. Reli. Dawaj. No chyba sobie robisz. Nie ma mowy. Nie dam się znowu. Ała. To bolało. Halo, słupery, gdzie wy jesteście, jak was potrzebuję? No weźcie w końcu coś zróbcie. Ile spirit mają te słupery? No kurde, one praktycznie... Jak nie potrzebuję, a cieszę się, że to zrobiły, to zrobią. A jak potrzebuję... Nie. Po co? Nie potrzebujesz. Dobra, plus jest taki, wygrałem to. Mam już dość. Mam trigger z jednego prostego powodu. Ponieważ tyle z mojej ekipy jest blisko 22 levelu, to nikt go nie wbił. Bo po co? I teraz komu to mogę cokolwiek dać? Nikomu. Aha, okej. Junior, ile ty potrzebujesz? Za dużo. Wiecie co? Ponieważ Kamek będzie się z nami trzymał przez dłuższy czas, dam mu trochę fasolek. Tu jest. 3 hard bean. Tyle powinno mu starczyć. 2 pow bean. Jedna death bean. Jedna speed bean. Jedna spirit bean. Nie wiem, czy to daje dużo, Ale oby dał. No dobra, i co my tutaj mamy? Tufi, nic nowego. Archin działa trochę jak Chip Chip. Też nie chce do mnie dołączyć, bo nie może wyjść z wody, mimo że kurde z nimi walczymy. Fly Guy są mocne przeciwko Bidibadom. I przeciwko Ice Bro. Czy ja mam jakiś zasięgowy... A nie, mam same Ice Bro. No. Natomiast Fire Bro... Każdy jest słaby przeciwko Ice Bro. I Fire Stocking Piranha Plant to po prostu będzie istnieć. Walki są trzy. Poczekajcie. Wprowadźmy pewną zmianę. Oni mają H Formation. To ja też będę miał. Chociaż nie. Hold up. Oni pójdą na front, chociaż nie. Jeszcze tego jednego będę na tyłach trzymał. I tak... A to będzie ładnie tak wyglądało. No. That's better. Obym wygrał. Chociaż i tak szanse na moją wygraną są bardzo niskie, ale no, co tam. Stay focused. Ojej, jakich mało. O, jednak nie. Hehehe. To jest taka paraolimpiada z tymi Archinami. Nie no, ale idzie... Na razie idzie dobrze. Na razie. Co się pewnie z czasem zmieni. A tam nie możesz trzaskać, nic mi nie zrobisz. <laughs> Ja tu mam critical hit. Okej. O nie, o nie, Juniora nie zmieniłem. Kurde, zabiją mnie. Mogłem go zmienić na melee type. No dobra. Wygrane, zostały jeszcze dwie walki, których mam nadzieję nie przegram jak debil. Już widzę, jak żałuję tych słów.
Reli, tak? Reli? A ja nie. Ja nie. Ja będę trzymał CP na coś lepszego. Tak, planuję użyć Snack Basket, brawo. Chociaż nie wiem, kiedy to nastąpi. Może teraz? Postaram się to tak rzucić między tego Koopa Troopę a Swoopery. No, może być. Wypadł. O, lecą criticale, dobrze. Niech tutaj akcja się sama dzieje. Tu leci kryt za krytem. Nie, proszę. <laughs> Critical kolejny na wykończenie. Jestem overleveled tylko o jeden poziom, a I tak jest git good. Nie będę używał Reli, ponieważ wszystko chcę przeznaczyć na Deny. Bo wiem, że będą potrzebne. Rim. Pim. Tak, oni... Jak moje zaraz im kapitana zatłuką. Call for backup. Serio, kolejny tufi. A jeszcze go leczysz, dobrze. Criticale poproszę. No tylko okej. Ale i tak dev down. Nie ma. Criticale proszę. Jeszcze. Jeszcze. No już nie mogę. Nawet deny nie mogę. Kamek. Kamek, jak to się uda, to kurde nie wierzę w ciebie. <laughs> Okej, that was golden. That was freaking golden. Wow. O, no i proszę. I dostałem EXP Drumstick M, czyli dam Juniorowi. No i mam Fire Bro. Silne przeciwko roślinnym przeciwnikom takim jak Trivile, ale są również słabe przeciwko Ice Bro.
Firestocking, Piranha Plant i Fly Guy. O. A Fly Guy się przyda. Bo ja to wiem. No, ale myślę, że tutaj możemy już zakończyć. W następnym odcinku zajmiemy się questem, który ma bardzo długi tytuł. I pójdziemy do Igiego, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Muszę ogarnąć się, bo znowu ścinało. No, tak więc dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie wszystkim. Bye bye.